Dosłownie malutki kawałeczek, ale mi i tak się najbardziej podoba początek. Dobra, puszczam, uwaga. Chodź tu, pokaż się.
Nie, bo mi jest teraz głupio, że to puszczasz.
Nie, nie będzie ci głupio. Teraz
Me humory czasem złe niszczą to, co pomiędzy nami jest. Ja tak nie chcę żyć tu dalej. Między nami były takie dni wspaniałe. Z zaufaniem było ciężko nam. Wszystkie głupie myśli z mojej głowy oddalam.
<laughs> Na razie tyle wam pokażę, ale mi się i tak początek podoba bardziej.
Repus ziomuś, obczaj sobie projekt nielegal na yd.
Głupio mi na maksa, bo to miało być tylko dla ciebie.
Pozdro z Legnicy bykło bez fartem 1 zł i 74 grosze.
No i jest tylko dla mnie. Patrz, jak piszą, wow, ale piękne, pięknie, ale kozak.
Adrian, ale to miało być tylko dla ciebie.
Patrz, jak to serduszka.
Szkoda, że ty tak swoich nie puszczasz.
Dobra, puszczę wam moją piosenkę dla Oli. Chcecie?
Tak, tak. Proszę puść piosenkę dla mnie.
Wiktorczak, ten sklep ze słodyczami to scrumy 1 zł i 74 grosze.
Dobra, ja nagrałem dla Oli piosenkę, przyznaję się i wam puszczę. Ja się nie wstydzę. Puszczę wam. Też mi głupio, ale puszczę wam, bo was, kurde, muszę to zrobić.
Ale całą.
I też jest tylko dla Oli.
Tak.
Piszę. Dobra, słuchajcie.
Ty, ej, ja tobie...
Cicho. To jest piosenka tylko dla Oli. Proszę, słuchajcie.
To nie przypadek, jestem tego pewien. Szedłem do nikogo, aż spotkałem ciebie. Chłopak bez miłości, chłopak bez uczuć, nagle zakochuje się bez żadnego trudu. Czuję strach, że mogę ciebie stracić. Ogień w moim sercu, nie chcę go ugasić. Chcę być z tobą już do samego końca. Każda kłótnia z moim kotem jest dla mnie trująca. 13 w piątek, dokładnie grudnia. Jeden inny ruch i nie byłoby mnie tutaj. Jedna akcja, w której serduszko mi pękło. Uwierzyłem w nas, choć widziałem w tobie piekło. Teraz kocham cię i wiążę z tobą plany. Kiedy jesteś obok, znikają moje obawy. Niektórzy nas trują sztucznymi uśmiechami. Proszę ciebie, kotku, chodźmy własnymi drogami. Przy tobie nie wstydzę się upaść nisko. Pierwszy raz rozumiem, że miłość to jest wszystko. Chodź ze mną proszę, złap mnie za rękę. Pokonamy wszystkie drogi, nawet te kręte.
No.
Wiecie, jak ja się popłakałam, jak on mi tę piosenkę puścił?
No.
Jeszcze wszystkie światła pogasił, kazał mi usiąść na fotelu i mnie świeczki i mnie przytulił od tyłu i kazał mi założyć słuchawki.
Świeczki.
Ja zakładam słuchawki, a tu takie coś. No ja się tak popłakałam.
Zazdroszczę, Ola.